Piękna i bogata w treści jest dzisiejsza liturgia słowa. Można by całe rekolekcje o tym powiedzieć, a może i kilka różnych tur rekolekcji. Można mówić chociażby o otwarciu na nowe. Ileś ludzi się zamyka. Tak zawsze było i tak musi pozostać. Święty Piotr też był przekonany o pewnych rzeczach, ale Pan Bóg mu go przekonał. Zmień swoje podejście, pozwól działać. Nie nazywaj nieświętym tego, co Bóg uświęcił. Mamy o gotowości pójścia za Duchem Świętym, za natchnieniami. Tak bardzo namacalnie pewne obrazy, pewne natchnienia. Moc działania Ducha Świętego silniejsza niż człowiek sobie może wyobrazić. Mamy Jezusa, który mówi o sobie, że jest bramą owiec. I piękne bardzo zdanie. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać, niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i to miały je w obfitości. Jezus ma świadomość tego, że jest jedyną drogą do Boga. I tylko w Nim jest zbawienie, tylko w Nim jest ratunek przed konsekwencjami grzechu. Tylko w Nim człowiek może być naprawdę szczęśliwy. Świat próbuje przekazywać nam różne pomysły na to, jak być szczęśliwym. Ile różnych diet, cud, ileż to różnych amuletów na szczęście, terapii na szczęście, różnych rodzajów pomocy na szczęście, słoników na szczęście. A Jezus mówi, to wszystko jest złodziej, który próbuje zabijać, niszczyć, kraść. I człowiek daje się złapać i zabić. Trafia w pułapkę. Jezus mówi, że chce dać życie w obfitości. To znaczy takie życie, w którym nic nie brakuje. W którym to wszystko, co jest potrzebne, Jezus daje. I tylko pytanie, czy wchodzimy w Jego drogę, wchodzimy na Jego drogę, czy wchodzimy, idziemy za Nim, czy Go słuchamy, czy wierzymy, że to w Nim jest nasze szczęście, nasze zbawienie. Czy dajemy się Jemu prowadzić, czy dajemy prowadzić się Duchowi Świętemu? Oczywiście to nie znaczy, że przez Jezusa dostaniemy wszystko, co my byśmy chcieli, ale to, co jest potrzebne. Czasami działanie Pana Boga przerasta nasze wyobrażenie. My oczekujemy czegoś do szczęścia, Pan Bóg pokazuje zupełnie co innego. Ja pamiętam, że te moje życie w obfitości to było doświadczenie działania mocy Ducha Świętego, różnych cudów, które się dokonywały, różnych czasami prowadzeń w niespotykany sposób niewyobrażalny. Ale dzisiaj, kiedy myślałem nad tą liturgią słowa, przypomniało mi się pewne opowiadanie, historia autentyczna opowiedziana przez moją znajomą bliską, ja jej wierzę, o tym, jak Duch Święty potrafi prowadzić. Trochę w kontekście tego, co dzisiaj święty Piotr był prowadzony, jaki miał wizję. Ta moja znajoma, to już kilkanaście lat temu się działo, modliła się w domu wieczorem i miała takie natchnienie, przekonanie, wyobrażenie, idź do parku w pewne miejsce, tam ci wskażę, co masz zrobić. Tam jest ważna rzecz, tam jesteś potrzebna.
No trochę miała wątpliwości, ale poszła do pewnego parku, rzeczywiście patrzy i tam, w tym miejscu, gdzie Pan Bóg jej objawił, dziewczyna wiesza się. Dziewczyna powiesiła się na drzewie, czy miała się powiesić, to tak dokładnie na styk, w tym momencie, kiedy ta doszła, tamta się wieszała. Ta ją odratowała, była rozmowa, ta ją zewangelizowała, ta się nawróciła, pojednała następnego dnia, to była sobota wieczór, w niedzielę pojednała się z Panem Bogiem, wyspowiadała się po wielu latach, nawróciła się, była szczęśliwą kobietą. No, jest pewne ale. Tego dnia wieczorem ta dziewczyna zginęła w wypadku samochodowym. Ktoś powie, Pan Bóg działa bez happy endu. A może właśnie happy end? Chciała umrzeć, może umarła, tylko że o jeden dzień później i pojednana z Panem Bogiem. Pan Bóg potrafi zrobić takie życie. Pan Bóg potrafi człowieka wykorzystać jako narzędzie wspaniałej walce duchowej. Tylko pytanie, czy dajemy się prowadzić. Ten Pan Bóg działa także i dzisiaj. Nie tylko 2000 lat temu. To nie są historyjki, które ktoś tam opowiada na wspomnienie, żeby kogoś przekonać. Dzisiaj Bóg też działa. Tylko pytanie, czy my jesteśmy na to otwarci. Czy my jesteśmy gotowi przyjąć Boże zbawienie? Czy my chcemy po swojemu rozważać? Czy my chcemy tylko swojej drogi szukać? Czy szukamy drogi Pana Boga? Czy szukamy tego, co On nam wskaże? Czy poddajemy się Jego prowadzeniu? Jezus w rozmowie z Nikodemem mówił, że Duch Święty działa jak wiatr, nikt nie wie skąd i dokąd pochodzi. I tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się, nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Boga. Także dziękujmy Panu Bogu za te Boże prowadzenie, dziękujmy także za tych ludzi, którzy otwierają się na te Boże prowadzenie, bo to często pomaga także innym ludziom. Ale nie bójmy się także my otworzyć na Pana Boga, zaufajmy, zawierzmy swoje życie bezgranicznie Panu Bogu. On będzie nas prowadził. On będzie czynił cuda także przez nasze ręce, nasze życie i będzie czynił życie obfitym. Może nie zawsze tak, jakby się chciało. Ta moja znajoma często bardzo cierpi. Jakieś różne dziwne wypadki, połamania. Pan Bóg działa mocno przez nią, ale także ją mocno doświadcza. Dlatego zaufajmy Panu Bogu, nawet jeżeli czyha na nas niebezpieczeństwo, nawet jeżeli być może ten złodziej próbuje nas zniszczyć, zniechęcić, to my się w tym wszystkim nie poddajmy. Pan Bóg prowadzi nas drogą, którą wie, że jest dobra, wie, że nas przeprowadzi i te trudności są tylko po to, aby nas oczyścić, przybliżyć do Pana Boga. My idźmy tą drogą, wejdźmy w tę bramę, którą jest Jezus, niech On prowadzi i czyni nasze życie obfitym, które wydaje owoc i tu w życiu, a w przyszłości tym bardziej wieczności. Amen.